Czas leci, Kio w końcu się musi decydować na położenie bomby. Już bez żadnych granatów. I czy zejdzie z tej pozycji, czy będzie cały czas walczył na blisko? No już widzimy, że pozostanie pod bombsite'em. Kiyoshima, jest zabójstwo, Kiyoshima kontra JDM! JDM niecelnie, Kiyoshima nie chce ryzykować i nie chce się podpalać. No bardzo mądrze, JDM ma granaty, ma defa. Oj, tutaj Kiyoshima pięknie no wychylił się i to jest punkt dla Kio.
No i Exist, jak szybko zorientują się antyterroryści, że właśnie tam znajduje się zawodnik Ninjas in Pyjamas, zabija Nothinga, zostaje Shroud. No i Exist już wiemy, że wygrywa tę rundę dla swojego zespołu. Zagrał przepięknie na czas, jeszcze zabija swojego rywala w plecy, no piękna runda za nami.
No, powinien sobie w tej sytuacji poradzić. Cały czas po 100 HP u zawodników Ninjas in Pyjamas. O dziwo, Shroud tę rundę wygrywa.
Coldzera jednak takie sytuacje wygrywa z jednym otwartym okiem, obudzony od drugiej w środku nocy, więc wydaje mi się, że Mixwell i Naf mogą mieć twardy orzech do zgryzienia, tym bardziej, że połowa drużyny Optic już nie żyje, również drugi frag.
Więcej fragów na korzyść zawodnika G2, NBK tworzy przewagę, Seized jednak 1 na 1 teraz z Shoxem, bomba już leży, no i zobaczymy, czy Shox był w stanie dogonić, no nie, Seized kontra Shox i kto będzie górą w tej sytuacji? Seized i koniec tej mapy The Overpass. Forest też trafia kolejnego rywala, Shroud kontra dwóch rywali, no trudna sytuacja, ale walczy, kto jak nie on, już pokazał, że stać go na to, żeby dokonywać rzeczy niemożliwych, no i generalnie ta sytuacja może być właśnie z gatunku tych niemożliwych, no ale Shroud jednak walczy, Shroud bardzo mocno bija Foresta, Draken 58 HP, Shroud zresztą też trochę poobijany, no musi coraz szybciej to robić zawodnik Cloud9. Jest jeden, drugi frag, zrobił to Shroud, no mówiłem, że kto jak nie on, udaje się to zawodnikowi Cloud9 i to jest gwóźdź do trumny Szwedów.
Wow!